Czytanie z Ewangelii według świętego Marka. Onego czasu ukazał się Jezus 11, gdy siedzieli u stołu i ganił niedowiarstwo ich i twardość serca, że nie uwierzyli tym, którzy go widzieli zmartwychwstałego. I rzekł im, idąc na cały świat, głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i ochrzci się, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. A tym, którzy uwierzą, takie cuda towarzyszyć będą, w imię moje będą czarty wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże będą brać i choćby coś trującego pili, szkodzić im nie będzie, na chorych ręce kłaść będą, a wyzdrowieją. A Pan Jezus potem, gdy do nich przemówił, wzięty był do nieba i zasiadł na prawicy Bożej. Oni zaś wyruszywszy, przepowiadali wszędzie, a Pan im dopomagał i utwierdzał mowę przez cuda w ślad za nimi idące.